Pierwszego dnia naszej wyprawy postanowiliśmy udać się do klimatycznej chaty pod Niemcową. Naszą wędrówkę rozpoczęliśmy z miejscowości bardzo malowniczo położonej w Małopolsce, z Piwnicznej Zdrój. Pierwotnie miejscowość Piwniczna Zdrój nazywała się Piwniczną Szyją. Nazwa wzięła się od wąskiego przesmyku gardzieli charakterystycznego dla zwężenia rzeki. Jednak obecna nazwa Piwniczna Zdrój pochodzi od ciemnego boru. Wędrując po Beskidzie Sądeckim, zeszliśmy nieco ze szlaku. Jak się okazało, dotarliśmy do ostatniej chaty zamieszkałej przez ludzi. Ludowe legendy głoszą, że w okolicy były miejsca, gdzie istniały jakieś tajemnicze przejścia, tunele, szyby, a nawet lochy. Obiekty z okresu późnego średniowiecza, które prawdopodobnie można było wiązać z dawnymi legendami o miejscowym prymitywnym kopalnictwie i obiektami o charakterze częściowo obronnym ludności.
Obecnie miejscowość Piwniczna Zdrój liczy sześć tysięcy mieszkańców. Znajdują się tutaj lecznicze, kwaśne wody mineralne, które neutralizują sok żołądkowy człowieka.
Chata pod Niemcową jest sezonowym schroniskiem turystycznym. Składa się ona z dwóch budynków drewnianych krytych gontem. Działa w bazie tak zwanych chatek studenckich. Oznacza to, że jest tutaj bardzo tanio, ale nie ma komfortu. W chatce pod Niemcową brak jest prądu elektrycznego, a także brak jest bieżącej wody. Chatka dysponuje pięćdziesięcioma miejscami noclegowymi, ale trzeba posiadać własny śpiwór. W schronisku jest też samoobsługowa kuchnia, jednak żywność trzeba mieć własną. Właściciel schroniska chciał poczęstować nas herbatą, jednak mieliśmy swoją w termosach. Chatka ta jest jedną z najstarszych chatek studenckich w Polsce. Budynki pochodzą z połowy dwudziestego wieku. Były to budynki starego gospodarstwa rolnego, jednak zostały wykupione przez krakowski oddział Almaturu oraz Politechnikę Krakowską.
Nasz nocleg zaplanowaliśmy w Piwnicznej Zdrój. Znaleźliśmy kwaterę, gdzie gaździna za trzydzieści złotych ulokowała nas w malutkim pokoiku, ale z dostępem do publicznej kuchni oraz do prywatnej łazienki. Następnego dnia postanowiliśmy zdobyć szczyt o nazwie Radziejowa, liczący tysiąc dwieście sześćdziesiąt dwa metry nad poziomem morza, który należy do korony gór Polski. Na północnym stoku Radziejowej znajduje się rezerwat przyrody Baniska z jaskinią Bania w Radziejowej, a także małe osuwiskowe jeziorko Młaka. W pobliżu mieści się ołtarz z niewielką wychodnią skalną, a także śladami jaskini szczelinowej. Na południowym stoku Radziejowej znajduje się wydajne źródło okresowe nazywane Smocze Gardło.
Radziejowa zbudowana jest z piaskowców i na dzień dzisiejszy szczyt jest porośnięty lasem. Jednak silna ekspansja kornika może wkrótce zlikwidować puszczę jodłowo-świerkową na szczycie Radziejowej. Na czubku góry znajduje się drewniana wieża widokowa o wysokości dwudziestu metrów. Powstała ona w dwa tysiące szóstym roku. W dwa tysiące dziesiątym poważnie uszkodził ją piorun. Obecnie, po remoncie, znów jest dostępna do zwiedzania. Z Radziejowej roztacza się widok na Tatry, Gorce, Pieniny, Beskid Sądecki, a także na Kotlinę Krakowską.